Przepraszam, już tak na spokojnie się pana zapytam. Pan tam wcześniej mówił, z którego, nie wiem, tam artykułu, że za brak dokumentów to jest 8 tysięcy, tak?
Proszę pana, gdybym pana nie pozwolił przywieźć, to bym musiał stwierdzić brak.
Za brak licencji. To po co? Ale nie, nie. No.
Bo ja nie wiem, czy ma pan, czy nie ma.
Aha.
W trakcie postępowania
Rozumiem.
Postępowania administracyjnego.
wyjaśniłoby się, że pan ma. To wtedy by pan dostał za brak, tak, i za brak by pan dostał i by
Aha. Czyli wtedy by było to anulowane, tak?
Dostałby pan z załącznika numer 2.
może by dwa. I to by było wtedy z 2000.
Dwa koła.
Aha.
A jak pan przywiózł, to jest 500 zł.
Aha, rozumiem. No dobra. Nie, bo wie pan, to tak dziwnie zabrzmi, ale zapytał się pan, chociaż wiedział, że ma pan dokumenty przed sobą. To dziwne, tak zadaje pan pytanie, a to takie wie pan, no. Nie chcę, żeby to pan źle odebrał, ale takie cwaniactwo było z pana strony.
Tak, takie są procedury, ja nic nie wymyślę.
Nie, nie, ale miał pan dokumenty na stole, a zadaje pan takie pytanie, no dziwne w tym momencie, nieodpowiednie, nie na miejscu, nie? No bo ma pan dokumenty przed sobą, a zadaje pan, czy chce się ukarać za brak dokumentów, które są. To takie dziwne, prawda? No ale dobra, okej. Już wiem, dlaczego was wszyscy nie lubią, no.
Czechów 2, Obywatelska 1. 184 zapisałam na Obywatelską.
<laughs> Dlaczego was wszyscy nie lubią? Czego was wszyscy nie lubią?
135 Północna, 191.
Nie, jeszcze.